Dobrze, więc pan doktor Jan Kulczyk, bydgoszczanin. Czy są jakieś wspomnienia bądź takie historie związane z miastem, które jakoś wracają i zawsze na twarzy wywołują uśmiech?
No, <laughs> wczoraj jak jechałem z lotniska, przejechałem koło domu, gdzie się urodziłem. Właściwie nie koło domu, bo tego domu już nie ma, na Zbożowym Rynku, gdzie dziadkowie mieszkali, potem koło mojej szkoły podstawowej, jednej, drugiej, koło liceum. Także rzeczywiście to do matury mieszkałem w Bydgoszczy. W związku z tym ten okres taki, który się tak strasznie mile wspomina, bo zazwyczaj on wiąże się z przyjemnościami, a jeszcze nie jesteśmy obciążeni tymi wszystkimi problemami, które gdzieś nas potem w życiu dopadają.
Czyli można powiedzieć, że jeżeli wraca się do Bydgoszczy, to zawsze z jakimś tam sentymentem.
No, zawsze do korzeni wraca się z sentymentem.
Porozmawiamy jeszcze na temat konferencji. Jakie pana zdaniem atuty i jaki potencjał ma Bydgoszcz? I jak te atuty, jak ten potencjał należy wykorzystać, żeby przełożył się na inwestycje?
Znaczy, mnie się wydaje, nie można być dobrym we wszystkim. Nie można być omnibusem, bo to zazwyczaj ten okres renesansu, gdzie wymagano wszelakich zdolności, już minął. Ten świat, globalny świat, no, poszedł w kierunku specjalizacji. I dzisiaj, jeżeli chcemy się w nim odnaleźć, a to jest jedyna droga, jedyna szansa na to, by być obecnym w przyszłości, w gospodarce i we wszystkich właściwie obszarach, trzeba znaleźć swoje miejsce, znaleźć swoją specjalizację, znaleźć swoje najsilniejsze strony, atuty. Nie wiem, tak się zastanawiałem, no, akurat Bydgoszcz i województwo bydgoskie jest województwem, w którym jest najwięcej energii odnawialnej, najwięcej elektrowni wiatrowych właśnie jest tutaj w województwie bydgoskim. Na trzecim miejscu to województwo jest pod względem biogazowni. Także może to będzie miejsce, gdzie ta nowa energia, ta, która bez względu na to, czy nam to się podoba, czy nie, będzie zajmowała tę energię, z którą no, mamy problemy, mamy, chociaż teraz nie widać, ale ta zmiana klimatu jest też faktem i myślę, że moglibyśmy nie tylko mieć te wiatraki i produkować energię, ale zastanowić się nad tym, żeby to całe zaplecze technologiczne było już nie tylko na Na obszar województwa bydgoskiego, ale pomyśleć o tym dalej. W tej chwili będzie dominowała, bo jest znacznie, znacznie lepsza, tańsza elektrownie morskie, wiatrowe morskie. Myślę, że to jest jeden z takich momentów. Myślę, że w Bydgoszczy firma produkująca pojazdy szynowe, największa w Polsce, to jest też przyszłość, infrastruktura i to tylko nie należy się tylko ograniczać do Bydgoszczy, trzeba pomyśleć też o świecie. W tej chwili te wszystkie kraje rozwijające się, Afryka, w której na 10 krajów najszybciej rozwijających się w świecie 6 jest w Afryce. One potrzebują infrastruktury. To są obszary, które być może włodarze tego miasta i przedsiębiorcy w tym mieście i w tym województwie powinni pomyśleć.
No właśnie, a jakich inwestorów, inwestorów z jakiej branży najchętniej widzielibyśmy właśnie i w Bydgoszczy, i w województwie?
Nie wiem, nie mnie tu oceniać i wyrokować. Nie mieszkam w Bydgoszczy już z tylu lat, w związku z tym jestem też przeciwnikiem takiego doradzania i wymądrzania się. Przedsiębiorca to taki człowiek, który nie potrzebuje pomocy, który sam ma pomysły, sam potrafi je realizować i sam potrafi przekonać innych do tego.
No właśnie, a propos tych pomysłów, była też mowa o osobach, które gdzieś tam dopiero zaczynają tą swoją drogę, są na początku tej przygody. Jakie mamy dla nich rady, żeby dodać im motywacji?
Ja myślę, że z tymi radami to tak samo jak z tymi wszystkimi innymi radami. Kompetencja jest przede wszystkim. W związku z tym nauka, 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 jeszcze raz nauka, umiejętność komunikowania się ze światem, czyli języki, ale potem to już to są predyspozycje, które zazwyczaj gdzieś się ma w genach, czyli tą przedsiębiorczość, wytrwałość, solidność, punktualność. Tu można jeszcze to wymieniać, ale przede wszystkim to taką wiarę w siebie, że jednak że rzeczy niemożliwe, które się wydawałyby, że do tego nie wiadomo jaka technologia jest potrzebna, nie wiadomo jakie zaplecze, że są możliwe. I dałem dzisiaj na konferencję jako przykład Addis Abebę, w której to Boeing stworzył światowe centrum obsługi nowych samolotów Dreamlinerów. Pytanie, wszyscy są zdziwieni, dlaczego Addis Abeba? A dlaczego nie? No tego w związku z tym, dlaczego nie Bydgoszcz?
No właśnie, jest pan jednym z inicjatorów i organizatorów dzisiejszej konferencji. Jakie oczekiwania?
Ja jestem gościem tutaj, także staram się trochę tych doświadczeń, które na świecie zdobyłem, przekazać kolegom, ale ja myślę, że to oczekiwać oni sami od siebie muszą i to władze same jeżeli nie pociągną tego, nie wykreują z Bydgoszczy miasta, w którym chciało się będzie mieszkać, żyć, a przede wszystkim pracować, to żadne rady tu nic nie pomogą.
I już dosłownie na sam koniec, co takiego mógłby pan, ma teraz okazję i chciałby powiedzieć bydgoszczanom?
Bydgoszcz się zmienia, jest coraz piękniejsza, ma swój wdzięk, szarm i ma szansę bycia takim brandem, gdzie wiele osób będzie chciało się z nim identyfikować i wiązać.